Dzień dobry wieczór. Mała aktualizacja mojej walki z kulorzęskiem. Ichtioftirioza albo ichtiofrytoza. A więc tak, w zeszłym tygodniu na rybkach pojawił się kulorzęsek. Podniosłem temperaturę do trzydziestu trzech stopni. Wytrzymałem sześć godzin i kulorzęsek nie zniknął. Na rybkach dalej był, na żałobniczkach. Później temperatura wróciła do normy, do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza i po trzech dniach kuleczki z rybek odpadły. Ale pojawiły się na zbrojnikach, co widać na... No właśnie nie widać, bo żałobniczka zasłania. Co widać na załączonym obrazku. Białe kropki na, na zbrojniku. I teraz co tu się wydarzyło? Mówiono, a raczej pisano w publikacjach, że przy trzydziestu czterech stopni Celsjusza kulorzęsek ginie w każdej formie po sześciu godzinach. Nie zginął, odpadł od rybek, namnożył się na dnie i znowu wrócił na rybki, ale tym razem wrócił tylko na, na zbrojniki. Więc znowu wczoraj włączyłem grzałkę i znowu nastawiłem na trzydzieści cztery stopnie. Wieczorem już było trzydzieści jeden, rano było trzydzieści dwa, a kiedy wróciłem z pracy jest prawie trzydzieści pięć stopni. Rośliny sinieją, od innych odpadają listki, zaczynają pływać po powierzchni. Żałobniczki oddychają tempem sprinterskim. Chciałem pokazać kirysa, ale no właśnie. Zaczynam się całkiem poważnie bać o wszystko, co żyje w akwarium. No ale jeszcze bardziej boję się o kulorzęska.
I teraz trudno, choćbym miał tu wszystko ugotować w tym akwarium. Mam to w nosie tak długo, dopóki będę widział na glonojadach białe kropki, o, nie odpuszczę temperatury. Jeśli wszystko padnie, to wszystko kupię od nowa, ale nie podaruję. Kulorzęsek zginie. Choćbym miał tu kwasu nalać do tego akwarium. Na drugim glonojadzie też widać. Przepraszam, że tak mówię glonojad, bo tak po prostu jest mi jakoś łatwiej niż za każdym razem mówić zbrojnik niebieski, a tak na dobrą sprawę to nie wiadomo, jaki to zbrojnik. Mniejsza z tym, każdy wie, o jaką rybę chodzi. Nawet anubias zaczął gnić. Zastanawiam się, czy nie mniejsze straty bym poniósł, gdybym po prostu zostawił kulorzęska i niech te wszystkie ryby zabije. Odczekał dwa tygodnie i kupił sobie nowe. Ale myślę, że mit o tym, że temperatura zabija kulorzęska, można obalić. Raz na zawsze. A jaka tu jest temperatura? Powolutku dojdziemy i do termometra. Powolutku, pomalutku. Aha. trzydzieści cztery stopnie. No dobrze. Trzymajcie kciuki, żeby to, co tu jest, przeżyło. A jeśli nie, no to trudno. Na razie.